Witajcie moi drodzy, kolejna dawka wiedzy o sesjach świątecznych i myślę, że taka warta wysłuchania chyba dla każdego, kto takie sesje zamierza robić, bo będę mówić o tym, jak nie zbankrutować, przygotowując scenerie świąteczne, bo da się to zrobić. A skąd w ogóle ta myśl? Stąd, że po prostu czasami rozmawiam z jakimś innym fotografem, fotografką i słyszę, że no pięć scenerii, no co ty, zbankrutowałabym w ogóle na jedną ledwo i w ogóle jakaś kwota, ile ta osoba wydaje na tę jedną scenerię, i ja sobie myślę, o lol. A więc teraz tak z, do, z dobroci mego <laughs> serca powiem Wam, jak to zrobić, żeby, żeby tego lol nie było, tylko żeby było fajnie i żeby Wam się to wszystko zwróciło i oczywiście z nadwyżką i tak dalej, i tak dalej. U mnie działa, więc myślę, że u Was też będzie działać. W ogóle mamy dźwięk dzisiaj normalny. Mm, myślałam, że coś przy imporcie na w eksporcie do, do YouTube się podziało, a tu okazuje się, że no, u mnie w telefonie się podziało. W każdym razie y, dzisiaj będziecie mnie słyszeć lepiej. No i wróćmy sobie do, do głównego zagadnienia, czyli jak nie wydać za dużo na budowanie scenerii świątecznych. Więc tak, zacznijmy sobie. Punkt pierwszy, <laughs> można notować, co nam zostało z sesji z lat ubiegłych. Jeżeli ktoś to robi pierwszy raz, to jakby ten punkt odpada, ale jeżeli ktoś robi już kolejne podejście, to pewnie ma jakieś takie pudło, przynajmniej ja mam, gdzie ma zgromadzone wszystkie gadżety z poprzednich sesji świątecznych. No, część osób pewnie dużo rzeczy sprzedaje. Ja generalnie zostawiam, dlatego że staram się też kupować właśnie, cenna uwaga, rzeczy dosyć uniwersalne. Czyli po prostu takie, że nie dopasowuję ich idealnie do kolorystyki danej, danej scenerii i tak dalej, i tak dalej, tylko staram się po prostu, żeby to było na tyle uniwersalne, że mogę jeszcze tego kiedyś użyć. I to są zazwy- zazwyczaj te drobne rzeczy, które jakby nie budują scenerii, czyli nawet jeżeli ktoś przyjdzie do mnie za rok na sesję, to on nie zauważy, że to jakby ten gadżet jest tam kolejny raz użyty. To jest jedna rzecz. Drugi podpunkt, podpunkt numer, numer dwa, to yy, zastanówcie się, co w ogóle macie w studio, co możecie wykorzystać. Czyli po prostu nie robimy nowego shoppingu, nowych zakupów, tylko, znaczy zanim zrobimy, to najpierw przeglądamy, co mamy w swoim studio, co możecie wykorzystać yy, do scenerii świątecznej, sesji i tak dalej. Ja mam akurat takich rzeczy dużo i zawsze się zastanawiam, co tu jeszcze mogę wykombinować. No i żeby było łatwiej Wam to zrozumieć, to przykłady. Miałam scenerię boho, taką wiecie, z łóżkiem, tam było tło z cegiełką z tyłu.
Jakiś wieniec miałam taki duży, boho i no coś tam jeszcze, coś tam jeszcze. Aha, w jakąś firankę czy zasłonkę i tak dalej. I ja sobie po prostu z tego zrobiłam scenkę świąteczną w bardzo prosty sposób. To na ścianę wieniec ozdobiłam bombeczkami, które pasowały, takimi jeszcze podświetla-, podświetlanymi bombeczkami, dołożyłam jakiś właśnie światełek i tak dalej. Postawiłam drabinkę, żeby te starsze dzieciaczki sobie właśnie na niej sadzać na wprost tego wieńca. Tę drabinkę też ubrałam jakimiś tam, coś, coś tam podobierałam takie, żeby wyglądała ta drabinka świątecznie i gotowe, prawda? A wszystko miałam. Drabinkę mam, bo, bo korzystam, y, używam jej w różnego rodzaju sesji i to, to, to jest w ogóle też świetna, świetna rzecz, żeby właśnie mieć takie rzeczy, które możemy wykorzystać do różnego rodzaju sesji, bo i panią w ciąży na tej drabinkę wsa-, wsadzam <laughs> i można sobie ją zabrać w plener. Przepraszam Was na sekundkę. Um, można sobie ją zabrać w plener i można sobie, tak mam drugi telefon i właśnie z tego nagrywam, dlatego jest dobry dźwięk, a z tego drugiego nie. <laughs> I wtedy y, możemy sobie ją wykorzystać w różnego rodzaju y, sesjach. Tak samo mi się sprawdza konik na biegunach, taki bardzo retro konik, y, drewniany, bo wykorzystuję go zarówno też w plenerze, jak i w, no nie wiem, w takiej scenerii jakiejś z łóżkiem, prawda? Już, już drugi rok tak przy tym łóżku cykam, wsadzam dzieciaczki na to tło. Przy sesjach świątecznych zawsze. I w ogóle, co jest ciekawe, bardzo ważna rzecz, mówię, kurczę, ten konik, znowu kolejny rok i ten konik. Wiadomo, że przychodzą nowi klienci i tu u mnie to jest często aż pięćdziesiąt procent tych, nawet w tym roku tak było, tych nowych klientów, jednak nie tych starych, więc tutaj akurat konik super. Ale na przykład przyszła do mnie klientka, która była już czwarty raz na sesji u mnie z córeczką. Pierwszy raz była z takim maluszkiem, jakby noworodkiem. No i ona tak na tego konika kuka, a ja mówię, no nie, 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 no może nie, no bo co roku na tym koniku. Ona mówi, no właśnie super, bo widać progres, widać jak ona rośnie. Ja o tym nie pomyślałam, a faktycznie to może właśnie działać na pozytywnie, a nie w tę stronę, że ja, o kurczę, znowu coś powtarzam, to bez sensu. A tutaj jednak miało to sens, co powiedziała i później jak już wiedziałam, że przychodzą do mnie te osoby, które już były, to jakby ta idea gdzieś tam była powtarzana i wszyscy się z tego cieszyli, więc tak. Druga sprawa, no mam deski w studio do, do tych sesji noworodkowych, roczkowych, tę podłogę i dół, w sensie takie prawdziwe dębowe dechy. I też sobie z tej dokładnie scenki, już o tym wspominałam zresztą w poprzednich filmikach, przerobiłam ją na malutką, na jed-, po prostu na konkretny jeden kadr sesję, scenerię świąteczną. Co tam jeszcze? Na przykład puch. Uwierzcie mi, że jak zamówiłam sobie ten puch trzy lata temu chyba, tak, tak naprawdę jeszcze go mam, bo okazało się, że zamówiłam za dużo i tak ciągle wyciągam z tego worka i wyciągam. Zresztą e, powiem Wam, że tą wiesz, spodnią warstwę ja sobie zostawiam na następny rok, bo o, oczywiście ta góra może się tam trochę w jakieś coś, no nie tyle, że się brudzi, ale jakieś tam prochy spadają i tak dalej, więc sobie to wywalam, a to co pod spodem jeszcze zbieram i naprawdę to też jest, a robi mega efekt, prawda? I też nie jest drogie e, dodatkowo. E, co tam jeszcze? <clears throat> Kolejna rzecz, w ogóle to jest tła z AliExpress, prawda? Dla mnie to jest coś, co mi robi robotę i uważam, że naprawdę warto, bo miałam doświadczenie, oglądałam, nie używałam, ale widziałam na własne oczy te tła z, z, nie z Ali, tylko te kupowane w jakichś fancy sklepach tutaj u nas, które kosztują, wiecie, ponad tysiaka. I efekt? Hmm, ja bym powiedziała, że chyba jest gorszy dla mnie osobiście niż te cienkie winyle z Ali. Ja je polecam, bo po pierwsze ten winyl wbrew pozorom on się nie, on się nie, nie rwie. To jest tak splątane, że naprawdę jak ja chcę to gwoździem przybić, to później mi ciężko to z tego gwoździa ściągnąć, prawda, to, te, to tło, a nie tak, że się rozrywa. Kompletnie nie. <clears throat> Po drugie, pięknie przylega do ściany. Ja nie korzystam z, w ogóle z żadnych stojaków, tylko po prostu wszystko przybijam sobie małymi gwoździkami do ścian. Wtedy to tło się pięknie rozkłada, <clears throat> nie ma żadnych zafałdów i tak dalej, i tak dalej. I ono właśnie bardzo fajnie do tej ściany przylega. Efekt trzy D, które mają tła z AliExpress, jest mega, bo po prostu te choinki wyglądają jak żywe. W ogóle jak ludzie do mnie przychodzą na sesję, <clears throat> którzy widzieli te zdjęcia jakby z sesji testowej, które używam do jakby do reklamowania sesji, to są w szoku, że po pierwsze to jest tak mało miejsca i że w ogóle to wszystko jest nieprawdziwe, a to na zdjęciach wygląda wow, prawda? No bo tak to, tak to właśnie działa. Więc, więc ja tylko raz miałam choinki takie, znaczy one nawet nie były prawdziwe, sztuczne prawdziwe, prawda? Czyli po prostu realne choinki może w ten sposób. I tak zupełnie szczerze, to mam wrażenie, że te, które są nadgane na tych tłach z Ali, wyglądają na focie lepiej niż, niż te, które ja tam sobie miałam, a które są dużo droższe oczywiście i zajmują miejsce, a nam cały czas zależy na tej przestrzeni, żeby zrobić tych scenerii jak najwięcej, o czym mówiłam w tym poprzednim wideo. Ja, co ja robię? Ja po prostu, światełka. Światełka robią robotę we wszystkich, ja maksymalnie dużo światełek.
<clears throat> To nie jest duży wydatek, dlatego że światełka po prostu w jakimś Action czy tam innym sklepie można kupić za naprawdę, nie wiem, dwadzieścia pięć złotych. Dużo, dużo i to zostaje zawsze na każdy następny rok. Ja po prostu dokupuję, no w tym roku musiałam sporo dokupić, bo w ogóle z dwóch scenek nagle mi się zrobiło pięć. Natomiast naprawdę takie światełka robią klimat y, świąteczny, świetnie się prezentują na tych tłach y, z Ali, szczególnie na tych ciemnych, mega. <coughs> Jezus, przepraszam. No i mówię, zostają na rok następny, możemy z nich korzystać co roku, możemy je wykorzystywać do sesji na, też na inne okazje, bo nikt nie powiedział, że światełka mogą być tylko na sesjach świątecznych i nie jest to duży wydatek. Eee, I jeszcze jedna rzecz. Eee, tak jak mówiłam, jak się już zastanowicie nad tymi scenkami wcześniej, czyli będziecie mieli więcej mieli plan na to, co w danym roku robicie, to bardzo poradzę, doradzam przeglądać y, ogłoszenia y, gdzieś tam na grupach fotograficznych, tych fotografia sprzedam, coś tam, bla, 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 nawet na O L X-ie, na tych wszystkich innych tych, bo ludzie się często pozbywają tego, co, co mieli w ubiegłym roku i też często po sesjach to raz, ale często też przed sesjami, na przykład przychodzi czas tych sesji kombinowania, myślenia nad tymi sesjami zimowymi i komuś coś zalega i stwierdza, że w ogóle tego nie chce, a w sumie jak coś, jak to sprzeda, to sobie za to kupi coś innego, więc warto sobie to obserwować, bo czasami naprawdę ludzie mega niskie ceny dają za to, czego chcą się pozbyć. To jest jeszcze jedna rzecz. I ostatnia rzecz, o której chciałam powiedzieć i mi wypadła z głowy kompletnie. Mhm. Dobra, to myślę, że myślę, że chyba tutaj zakończę, bo jednak sobie jej nie przypomnę, ale chyba to nie była jakaś bardzo istotna sprawa. Natomiast myślę, że tak dla podsumowania. Sprawdzamy, co mamy z poprzednich sesji świątecznych. Sprawdzamy, co w ogóle mamy w studio i co jak można przerobić. Tutaj jeszcze dodam, że na przykład to nie musi być tylko u nas w studiu, ale możemy mieć coś w domu. Ja na przykład wygrzebałam taki stolik drewniany retro i krzesło i telefon retro i tak dalej w starym domu po mojej babci, który tam stoi zamknięty i tam jest bardzo dużo gadżetów. Ja tam jeszcze, jeszcze się kiedyś przejadę i pogrzebię, bo jest moda na to retro i można sobie z tego korzystać, więc po prostu przeglądamy i nasze studio, nasze domy, nie wiem, domy babci, rodziców, bo być może tam coś znajdziemy, co po prostu możemy pożyczyć na czas tych sesji, nie musimy wcale wydawać na to pieniędzy. Tła z AliExpress, które są tanie i wychodzą pięknie na zdjęciach, światełka, yy, dużo, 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 dużo światełek, które robią klimat, a też wcale nie zżerają naszego budżetu i możemy je wykorzystywać co roku w sesjach świątecznych.
No i to, żeby po prostu popatrzeć, rozglądać się za rzeczami używanymi przed, przed, mniej więcej od, w tym okresie od, nie wiem, października, bo wtedy już ludzie zaczynają sprzedawać to, co im zostało z ubiegłych lat. No i myślę, że to chyba wszystko z tych najważniejszych rzeczy, a jak coś Was jeszcze interesuje, to po prostu zapytajcie w komentarzu. Pozdrawiam.